Maryjo, pragnę wynagradzać Twojemu niepokalanemu sercu wszystkie bluźnierstwa i zniewagi, jakie je ranią. Maryjo, ukochana córko Boga Ojca, udział w nabożeństwie pierwszosobotnim jest odpowiedzią na Twoje wezwanie. Pragnę spędzić z Tobą ten czas, trwając przy Twoim niepokalanym sercu. Odsłoniłaś się przede mną. Wpatrując się w każdą ranę Twojego serca, widząc każdy miecz boleści, który je przeszywa, nie mogę pozostać obojętna. Chcę być przy Tobie, pragnę współodczuwać z Tobą ból, który nie jest bólem bezsensownym, ale jest życiodajny. To ból rodzenia, tak jak na Golgocie. Ofiaruję go za wszystkich tych, którzy Cię ranią. Przez ból Twojego niepokalanego serca, w którym obiecałaś ratunek dla świata, daj im życie, Maryjo. Zapal w ich sercach światło miłości Chrystusa. Maryja i Józef znaleźli Jezusa dopiero po 3 dniach, w towarzystwie nauczycieli i faryzeuszów. Synu, czemuś nam to uczynił? Oto ojciec twój i ja z bólem serca szukaliśmy ciebie. Lecz on im odpowiedział: czemuście mnie szukali? Czy nie wiedzieliście, że powinienem być w tym, co należy do mego ojca? Oni jednak nie zrozumieli tego, co im powiedział. Matka Boża rozważała te słowa w sercu i modliła się. Otwarte serce to serce rozważające, które nieustannie pyta: Boże, co chcesz mi przez to powiedzieć? Otwarte serce to serce słuchające Bożej mądrości. Otwarte serce to serce dostrzegające, że Bóg przychodzi w wydarzeniach, szczególnie w tych trudnych, których nie rozumiemy. Matko, naucz nas, jak przyjmować i rozważać niezrozumiałe dla nas drogi Boże.
Jezus Chrystus przyszedł na świat, aby wypełnić świętą wolę Ojca, który chciał ukazać wielkość swojej miłości, wyrażając ją w męce, śmierci i zmartwychwstaniu Jezusa. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. To był jedyny pokarm Jezusa, wypełnić wolę Ojca. Nic innego się nie liczyło. Czyż nie wiedzieliście, że ja jestem w Ojcu, a Ojciec we mnie? Całkowite zjednoczenie, harmonia i oddanie się w miłości. My najczęściej chodzimy własnymi drogami, nie zważając na wolę Bożą. A Twoje matczyne serce cierpi z tego powodu. Ty miałaś tylko jedno pragnienie, aby w Twoim życiu wypełniła się cała wola Boga. My mamy tak wiele różnych pragnień, które często nas zwodzą i nie dostrzegamy Bożych dróg. A Ty jesteś naszą matką i pragniesz z nami dzielić się całym swoim życiem i sercem. Chcesz nie tylko tego, żebyśmy modlili się do Ciebie i przyzywali Twojego wstawiennictwa, ale przede wszystkim chcesz, żebyśmy żyli tak jak Ty. Maryjo, Ty potrzebujesz dusz, które w pełni oddadzą się Jezusowi i wiernie będą kroczyć Jego drogami. Pragnę szukać i odnajdywać Jezusa każdego dnia w Kościele, w sakramentach, modlitwie, Piśmie Świętym, a także w wydarzeniach, które także są Słowem Boga skierowanym do mnie. Maryjo, wypraszaj mi światło Ducha Świętego, bym rozumiała te wydarzenia w świetle Bożej miłości, nie przez pryzmat niepokojów i lęków, ale dostrzegając we wszystkim rękę kochającego Ojca. Maryjo, proś Ducha Świętego, aby rozpalił we mnie pragnienie modlitwy osobistej, które otwiera moje serce i umysł, abym mogła widzieć prowadzenie Ducha Bożego w moim życiu. Duchu Święty, wprowadzaj nas w zrozumienie Twoich tajemnic.
Niech się dzieje wola Twoja. To słowa wyrażające zgodę na przyjęcie woli Bożej. Tak często modlimy się tymi słowami w modlitwie Ojcze Nasz, aby wola Boża działa się w niebie, jak i na ziemi. Na ziemi, czyli w moim życiu. Dobry Ojciec zawsze nas słucha i wybiera drogi, które nie pozbawią nas zbawienia. Pragnie dla nas wszystkiego, co przyniesie nam dobro wieczne. Rzeczy powierzchowne nie są w stanie nas napełnić. Nie każdy, który mi mówi Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Maryjo, Ty wypełniałaś się doskonale, dlatego stałaś się częścią Królestwa Bożego. Niestety nasza ludzka natura buntuje się woli Bożej. Często działamy po swojemu i rzadko pytamy Boga o Jego plany wobec nas. Kto pełni wolę Ojca mego, ten jest mi bratem, siostrą, matką. Maryjo, Ty pokornie znosiłaś trudne sytuacje. Nie ulegałaś pokusom buntu.
Żadne dobro nie zależy od posiadania rzeczy materialnych, a jest wynikiem miłości. Maryjo, szukałaś Jezusa aż 3 dni i dziś szukasz dzieci zagubione w świecie grzechów. My z łatwością w swoim życiu gubimy Pana Jezusa, odsuwamy Go na dalszy plan poprzez popełnienie grzechu. Ale Ty, Matko, pomagasz nam Go znaleźć i wrócić z powrotem na właściwe tory. Dziękujemy Ci, Matko, za łzy, które przerodziły się w szczęście i radość, gdy odnaleźliście z Józefem swoje dziecko, pełniące wolę Boga Ojca. Franciszek, Hiacynta i Łucja nie rozumieli całej sytuacji objawień, ale ufali Maryi i poddali się woli Bożej do samego końca. Od chwili objawień ich życie stało się naprawdę trudne. Oskarżano dzieci o kłamstwo i zastraszano je, że będą się smażyć w piekle.
Wielu ludzi im urągało, były przerażone, a mimo tych wszystkich trudności wykonywały polecenia Matki Bożej. Swoje cierpienia i wszystkie przeciwności, jakie je spotykały, ofiarowywały w intencji nawrócenia grzeszników, jednocześnie wynagradzając za rany zadane sercu Maryi i sercu Pana Jezusa. Odmawiały codzienną modlitwę różańcową, o którą prosiła Matka Boża, a resztą spraw zajmowała się sama. Maryjo, ucz nas takiego oddania się woli Bożej w poszczególnych wydarzeniach naszego życia, szczególnie w tych, których nie rozumiemy i które są dla nas trudne. Daj nam pamięć, Maryjo, o Twojej obecności przy nas nieustannie, a szczególnie wtedy, gdy przeżywamy niepokoje. Ucz nas wołać: bądź wola Twoja.